W dzisiejszym wydaniu dziękujemy telewidzom. Koniec ósmego sezonu Kajzerogradu. Wielki Książę Fryderyk o zapowiedzeniu wyborów parlamentarnych. Podział mandatów w radach gubernialnych. Dobry wieczór Państwu, zapraszam na Królicze Światowe Informacje. Na początku dzisiejszego wydania chcieliśmy podziękować wszystkim najdroższym telewidzom, dzięki którym Telewizja Kniaziowska bardzo dynamicznie się rozwija. We wczorajszym wydaniu Panoramy Królików, które w programie drugim była na YouTubie, film ten pod tytułem miniaturkowym Panoramiczny Królik zdobył aż 53 wyświetlenia. Jak na rozwijający się od tygodnia kanał Fryszar Film Rudiota jest to naprawdę duży sukces. Tak samo dziś kanał Fryszar Film Rudiota zdobył 26 subskrybentów. Jeszcze raz za to bardzo wszystkim drogim telewidzom dziękujemy. Zapraszamy teraz do obejrzenia trzeciego wydania miniserii w Króliczych Światowych Informacjach o trzech najważniejszych ośrodkach miejskich na przełomie XIX i XX wieku. Dzisiaj Warszawa. Dobry wieczór Państwu. Warszawa na przełomie XIX i XX wieku była bardzo szybko rozwijającym się kapitalistycznym miastem. Przypomnijmy wcześniejsze epoki istnienia Warszawy. Powstała ona w średniowieczu i stała się ona bardzo szybko ważnym ośrodkiem i stolicą jednego z księstw mazowieckich. Następnie za czasów Wazów stała się ona siedzibą władców polskich. Oficjalnie stolicą był Kraków, aż do 1918 roku. Następnie Warszawa szybko się rozwijała, z pewnymi wyjątkami, takimi jak okresy potopów czy początek XVIII wieku, kiedy przez Rzeczypospolitę Obojga Narodów przychodziły fale nieszczęść. Następnie pod koniec XVIII wieku bardzo silnie się rozrosła w epoce stanisławowskiej. Później nastąpił czas powstań listopadowego i styczniowego. Między jeszcze epoką stanisławowską a powstaniem listopadowym istniało Królestwo Kongresowe, w czasie którego Warszawa stała się silnie arystokratycznym miastem, jako siedziba królestwa połączoną unią personalną z Cesarstwem Rosyjskim. Po powstaniach, między powstaniami był stan wojenny, który doprowadził do katastrofy warszawskie budownictwo. Na dodatek w Warszawie powstała jeszcze twierdza, przez którą Warszawa zmieniła się w jedno z najbardziej przeludnionych miast w Europie.
Później nastąpił wielki rozrost Warszawy. Na początku XX wieku zlikwidowana została twierdza warszawska, dzięki czemu miasto mogło się spokojnie rozwijać. Wtedy zaczęły także powstawać takie dzielnice jak Żoliborz, Wola czy Mokotów. Najważniejszą rolą Warszawy przełomu XIX i XX wieku była rola kultury polskiej i jej rozbudowy. Mimo że rusyfikacja w mieście trwała, a jej symbolem była cerkiew na Placu Saskim, to mimo wszystko polska kultura w tym mieście się bardzo rozwijała. Drugą najważniejszą funkcją była ta gospodarcza. W mieście istniało ponad 420 fabryk, w których pracowało 30 tysięcy robotników. Dziś nadszedł ten smutny dzień. Kończy się ósmy sezon Kajzerogradu w Minecraft. Koniec ósmego sezonu Kajzerogradu jest bardzo smutny i przykry, tym bardziej, że sam Kajzerograd w tym sezonie jest już bardzo wielki, wręcz ogromny. Istnieje on od prawie 2 lat, bez jednego miesiąca 2 lat i przegranych zostało na nich przeze mnie naprawdę tysiące, setki godzin. Niestety coś się kończy, ale z drugiej strony coś się zaczyna. Może i coś nawet lepszego, ponieważ dzięki nowego systemu nadawania, czytajcie po ludzku to jako nowy telefon, będzie nowy sezon Kajzerogradu z nową, lepszą wydajnością, a także, co się z tego wiąże, nowa siedziba Fryszar Film Rudiota z lepszym, ciekawszym studiem. Redakcja Fryszar Film Rudiota uznała, że dopóki nie powstanie nowa jej siedziba na nowym sezonie Kajzerogradu, będzie ona korzystała ze starych screenshotów z ich starej siedziby o adresach Fryderycka 5, Fryderycka 6 i Senacka 1 w ósmym sezonie Kajzerogradu. Bardzo smutna część teraz Króliczych Światowych Informacji. Pożegnanie ósmego sezonu Kajzerogradu przy akompaniamencie historii tego prawie dwuletniego serwera. Dobry wieczór Państwu. Ósmy sezon Kajzerogradu powstał w grudniu 2022 roku. Pierwszym budynkiem na tym serwerze jest Pałac Kniaziowski, który drodzy telewidzowie mogą oglądać w tle jako jego wieżę każdego wydania Króliczych Światowych Informacji. W styczniu 2023 roku w mieście odbyła się wielka bitwa, w czasie której zostało zniszczonych 10% miasta. Przez kolejne miesiące, oprócz marca, gdzie miasto się bardzo słabo rozwijało, się ono dosyć dynamicznie rozwijało. Następnie w wakacje roku 2023 miasto powiększyło się dwukrotnie. Następnie w okresie wrzesień, styczeń miasto rozwijało się w średniej prędkości, ale cały czas szło do góry. Następnie od stycznia do maja 2024 roku miasto bardzo dużo się rozrosło, ponad dwukrotnie. W maju i czerwcu trwała wojna z Warszawą i Bydgoszczą, gdzie i terrorystyczne naloty tych państw zniszczyły 50% zabudowy miasta. Doprowadziło to do wielkich zniszczeń. Przez kolejne wakacje całe miasto się odbudowało. Teraz jest koniec tego serwera, ale już wkrótce nowy, lepszy serwer. Kniaziowska Agencja Prasowa informuje, że wielki książę Fryderyk wkrótce ogłosi, kiedy odbędą się wybory parlamentarne, które według kadencyjności mają się odbyć w tym miesiącu. Publicyści z Kniaziowskiej Agencji Prasowej zakładają, że wybory parlamentarne w tym miesiącu będą tak samo ciekawe jak wybory samorządowe, które naprawdę zmieniły samorządową sytuację polityczną w Wielkim Księstwie Królików. Z pewnością faktem jest, że Unitat Uszacki naprawdę musiał się silnie wysilić, aby znów wygrać wybory. Największymi faworytami są nacjonalistyczni Fryżokrzyżowcy i socjalistyczna Przymierze Samoobrony. Zostały już rozdane mandaty w radach gubernialnych, a także zawiązało się w nich koalicje. We wszystkich radach gubernialnych księstw, oprócz księstwa wormackiego, alszańskiego i humboldckiego, panują samodzielnie lokalne partie. W księstwach alszańskim i humboldckim z koalicją z Fryżokrzyżowcami, a w wormackim z Unitatem Uszackim. Dobry wieczór Państwu, zapraszam na program Wywiad FFR-u. Dzisiaj w naszym studiu jest architekt z Kajzerogradu. Jakie pan ma zdanie o zakończeniu sezonu ósmego, a tym samym rozpoczęcie sezonu dziewiątego istnienia miasta? Nietrwałość serwera Kajzerogradu jest z jednej strony bardzo niefajna, ponieważ traci się 2 lata historii i tak jak we wcześniejszych wersjach pewien czas, kawałek historii. Z drugiej jednak strony pierwszy sezon Kajzerogradu był w roku 2018, przez co musiało dojść do wielu ewolucji w samej strukturze miasta. Na pewno sezon dziewiąty będzie najlepszym i może na pewno przebije sezon ósmy, który był niewątpliwie dotychczas najlepszym sezonem w historii Kajzerogradu.